Cześć. No i chciałem Wam pokazać mój krótki film z wakacji na Krecie, na, na Krecie. Tutaj w Chanii, w sumie w małej miejscowości Platanias. Jest to film bez dużej obróbki, czasami tylko są jakieś tam małe napisy. Nie chciało mi się jakoś specjalnie go tutaj montować, ale mam nadzieję, że się spodoba. Jakby ktoś chciał, to ja odpiszę jakieś tam pytania. Hotel spoko, nawet przedłużenie doby jest gratis, także mu polecam. Pogoda jest ładna, ale jeżeli ktoś oczekuje trzydziestu stopni więcej, to chyba we wrześniu. Teraz dwadzieścia parę zawsze, pod koniec października. Nawet był taki dwa dni, że było chłodniej, także to mówię od razu. Ale hotel jest spoko, jedzenie dobre, też są zabytki. No, polecam przyjazd do Grecji, na Kretę. No, pokoje są fajne, duże, widać, dwupiętrowe, także na dole jest taki jakby mini salon. Po schodkach się wchodzi, jest też balkon, łazienka, po schodkach się wchodzi. Jest drugi pokój i też jest tutaj łazienka i balkon. Także naprawdę pokoje są fajne, duże w tym hotelu. Można spokojnie sobie mieszkać tutaj i wczasować się. Także to mi się podoba. Polecam. No jest tutaj wieczorem nagrany ten film, ale rano już tutaj jest, proszę, jak można sobie wyjść na ten balkon na górze, jak się wstanie, pięknie, od razu spojrzeć na morze, no i na boisko, jakby ktoś chciał pograć sobie w piłkę, ale to chyba nie dla mnie. Ale widok jest świetny. No i też oczywiście można sobie tutaj zobaczyć basen, jak to wygląda jeszcze wcześniej rano, śniadanko, w pięknym otoczeniu, na dworze sobie zjeść, no prawie pod palmą, wyspa, no naprawdę krajobraz jest filmowy, także polecam przyjazd właśnie do Chanii Platanias. Hejka, no to jestem tutaj w hotelu Platanias. Dopiero sobie tutaj siedzę, pierwszy dzień, zobaczymy, co będzie na kolację. Na razie tutaj tylko w barze, więc pokażę, jak to tutaj mniej więcej wygląda. Tutaj sobie ludzie siedzą. Nic takiego ciekawego póki co. Zobaczymy, co tam będzie na kolacji niedługo. Wtedy pokażę coś więcej w ten nasz pierwszy dzień tutaj w hotelu. A tutaj taki malutki bar. Ogólnie hotel jest duży, spory. W ciągu dnia będę musiał nakręcić więcej zdjęć, ale filmów. No, no to już siedzę tutaj właśnie i zobaczymy, co serwują. Zobaczymy, jak to wygląda sałata. Mniej więcej tak to wszystko wygląda, także całkiem spoko. No to wchodzimy. Oczywiście ręce do dezynfekcji. I zobaczymy, co serwują. Pieczywka, wiadomo. Jest bardzo dużo owoców. Nie wiem, czy idę w dobrej kolejności, ale dobra.
Są sałatki, sery różnego rodzaju, ciast mnóstwo, to później na deser. Zjem to sobie. I jeszcze raz jakieś tutaj ciastka są. Kurczę, no dużo strasznie. O, tu mamy jakie fajne. No rewelacja. No i tu już będą ciepłe. Proszę, wszystko jest. A tu jakieś wynalazki, proszę, jakie fajne. I pizza jest. I tu wszystko robią też, i coś grillują i w ogóle, no super. No, podoba mi się, także zadowolony będę na pewno z tego jedzenia i z tego pobytu. Super. A, dzień dobry, witam siebie też i wszystkich tutaj, którzy by chcieli ten film obejrzeć. I muszę powiedzieć, że dzisiaj tutaj na Krecie jest troszkę chłodniej. Znaczy chmury są, ale ogólnie jest ciepło, także jest wcześnie rano, ósma, także nikogo tu nie ma, mogę sobie nakręcić film. Pokażę wam, jak wygląda basen tutaj. Okej. Dobra, mamy jeden basen, jeszcze nikogo w nim nie ma na szczęście. To ja może się wykąpię tak, na moim materacu dmuchanym, pokażę później. I jeszcze pokażę później te inne baseny, które tutaj są. No, tutaj mamy drugi basenik, piękny. Duży jest, tu można się kąpać. Ale później dużo ludzi siedzi. Ale jest fajnie, na moim materacu. Tu sobie idziemy dalej. No, ale dzisiaj to do morza to nie, bo są fale olbrzymie. Nie wiem, czy będzie widać na tym filmie. Hello, no to ja tutaj, ale pomyliło mi się. Już robimy tutaj jak, nie wiem, czy widać te fale, ale są duże dzisiaj. To by było niebezpiecznie. Także absolutnie nie dzisiaj. Jeszcze wcześnie rano jest, bo nikogo nie ma. No dobra, idziemy sobie dalej. W ogóle to pusto już jest, bo jest poza sezonem prawie. Także polecam przyjechać poza sezonem, to w ogóle kolejek nie ma. Można jeść i pić i w ogóle nikt nie stoi w kolejce.
Tu sobie pływam na materacu. To jest super materac, który ma tak jakby dwie belki pod głowę i pod nogi. Szyja jest odciążona, naprawdę świetnie na takim materacu się pływa. Polecam dla każdego. I co jest ważne w tym materacu, no nie można z niego spaść. Cały czas się jest na tym materacu. Ja będę już zawsze takiego materaca używać.
No dobra, to teraz jedziemy do Chanii. Zobaczymy, jak tam jest autobusem. dwa euro kosztuje, więc nie jest źle. Autobus tak wygląda. Spoko jest, więc nie ma problemu. Zobaczymy, jak tam dalej będzie. Na pewno fajnie. No i jak tu jesteście w Chanii, to można też znaleźć małe sklepiki lub też takie większe, malu, ale większe, no, takie małe centrum handlowe. I ja tutaj polecam ten sklep. Tu właśnie co jest. World of Wood. Wszystko z drzewa oliwkowego. Sam kupiłem sobie długopis, ale już zapakowany niestety, ale bardzo fajne, fajne rzeczy, także super. Musicie tutaj przyjść w Chanii. No i witam jeszcze raz wszystkich tu, co chcą mnie oglądać. No i dzisiaj pogoda jest taka sobie, to znaczy dwadzieścia stopni, ale są chmury. I dobry czas na zwiedzanie i pokazuję centrum tutaj Chanii. No proszę, tam zaraz pójdę sobie, latarnia morska jest fajna. Oglądamy tu. Super. A później sobie siądę tutaj na pewno na jakąś kaweczkę. O, ale wody płynie. No. I tutaj pełno wody, buty mi chyba już przemokły, bo tutaj fale są dziś. Pływa tutaj woda właśnie na ten... O. No właśnie. I... Pięknie. Pogoda dobra, no. Można mieć krótki rękawek spokojnie, tyle że no chyba się dzisiaj nie wykąpię w morzu ani w basenie. Ale ogólnie fajnie. No to ja już się tam nałaziłem tymi ulicami. To teraz trzeba sobie trochę usiąść i będę sobie, zamówię sobie coś dobrego. Takiego stąd, mam nadzieję. Ludzie siedzą. Także fajnie. Wszędzie. No, zaraz zobaczymy, co przyniosą. No dobra, to mamy jedzenie. Krewetki. Wiadomo, muszą być owoce morza. I tutaj jeszcze jest, są, no, po prostu krążki cebulowe. Wspaniałe tutaj, proszę, jakie do jedzenia. I musaka też musi być, no jak w Grecji, no nie może być bez musaki. No i dla tych, co tak nie chcą jeść za bardzo, to tylko jest e, tutaj może nie wiem, czy się zobaczy, ale tylko hamburger, ale też z dobrym podobno mięsem, e, takim stąd. Więc no okej, nawet ten hamburger ujdzie. No i witam jeszcze raz, patrzcie tutaj. Mhm. Tu jest Muzeum drugiej wojny światowej. Miny można zobaczyć, rakiety. Także nawet w Platanias, z takiej małej wsi, jest muzeum, to całkiem spore. Można tu przyjść na spacer. I na wzgórzu się znajduje, można sobie coś pooglądać, jak ktoś lubi chodzić po górach. Ja to nie bardzo lubię, ale wszedłem tu, bo to muzeum tutaj jest. To wchodzimy do tunelu. Tutaj jest jakiś taki tunel dwieście metrów podobno.
Mhm.
You start from the room here.
Mhm. Zaczyna się oglądaniem filmiku, filmu o drugiej wojnie światowej na telewizorze. Czarno-biały film. A później się idzie do tuneli dwieście metrów, także jest to atrakcja naprawdę. No polecam muzeum. Widzę teraz, że warto było tu wejść na tą górę. No i idziemy tymi tunelami, jak tutaj żołnierze byli w czasie drugiej wojny. Naprawdę jest nisko, trzeba się schylać. I tu zakręt, jejku. Tak naprawdę wygląda, no atmosfera jest. Tych tuneli mnóstwo. I tu jakie, proszę. No dobra, idę dalej. Nikogo tu nie ma. Tak samemu to tak, no, strach.
Det er så myk stein. Det er tryggere her enn i Ukraina.
Także polecam. Polecam te groty. Włóżcie sobie kurtkę, tak jak ja mam, bo tu jest w grocie chłodniej. Ale może jak jest lato i czterdzieści, ale to i tak będzie chłodniej. To ta kurtka to musi tu być. No to jakby jakiej nie porze by nie było, to do tej groty trzeba przyjść. Maseczkę mam pod brodą, bo tu nikt nie patrzy, ogólnie niby trzeba. No dobra. No to <clears throat> już po muzeum, tutaj jest cmentarz na samym szczycie górki. I można zobaczyć całe Platanias tutaj w ogóle. Widok z Krety. Chyba najlepszy właśnie z tego cmentarza. No, najlepiej tu wszystko. To musicie tu przyjść. Czy ten film oglądają? Proszę. Taki cmentarz podobny jak w Polsce, ale za szybkami są też zdjęcia, no ta różnica. Ale ogólnie bardzo spokojna, ciekawa wycieczka. Tak, właśnie. No hej, no i jak w każdym hotelu wiadomo, tam jakiś bar jest i coś, ale co chciałem tutaj ciekawego powiedzieć, pokażę wam tą kartę. Dobra, jest karta duża, spoko. I co tutaj znalazłem fajnego, ciekawego? To jest kawa, która się nazywa Lumumba.
Jeg går heldigvis hatt sånn med ekstra cola på nattesøvnen.
I dlaczego ją piję? Bo mieszkałem kiedyś na ulicy Lumumby. Jak jeszcze mieszkałem, byłem studentem w Łodzi na ulicy Lumumby pięć, więc piję teraz zdrowie za wszystkich, którzy tam kiedykolwiek mieszkali w Akademiku Medyk Lumumby pięć.
Nei, men du må akkurat da blir det litt lite.
No i w ogóle na tym miasteczku.
Jeg går og legger meg klokka elleve. Jeg er ikke før klokka to, halv tre.
Mm, dobra, z smakiem czekolady i brandy. No i teraz jesteśmy w restauracji à la carte i zobaczymy, co serwują. Na razie wygląda ok.
Ja, dette kommer en meny, og jeg har ikke briller med meg.
Są tutaj
Og du leser briller.
talerzyki, coś tam jest. Zobaczymy, jak tam dalej pójdzie.
Zapomniałem dodać, jak się nazywa restauracja, Mironi, jakoś tak. No dobra, to zaraz zaczynamy. Tak wygląda restauracja. Zamówiłem pięciodaniowy, pięciodaniową kolację. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No to zobaczymy, jak będzie wyglądało. Tutaj wszyscy są zgrupowani.
Non so se quotidiano.
No to mamy tutaj sałatkę, ser na pewno. Tutaj jest pieczywo. No i teraz mamy zupę rybną. Tak wygląda jakby trochę rosół, ryba jest też w środku. Fajnie, fajnie wygląda. No a teraz będzie ravioli. Króciutki tutaj, kilka sekund tylko, spoko. Jak do tej pory wszystko dobre. Tu pan ładnie serwuje wszystko. Oczywiście jak ktoś zamówił mięso, ja mam rybę, to już jest podane, już więcej mi tutaj nie zaserwują. Ale jak ktoś ma tutaj zamówione inne dania, to ładnie tutaj podają prosto z kuchni. Garnek wygląda całkiem fajnie. Chyba nawet w Lidlu są teraz na promocji. Nie no, żartuję. No i na deser czekoladowe ciasto, tutaj z kremem na wierzchu. Też super na pewno będzie. No dobra, to już ostatnie z tych dań. Koniec wakacji.
No i jeszcze jedna sprawa. Były tutaj animacje w hotelu i na jednej z tych animacji było bingo, w którym ja wygrałem tak naprawdę to bingo i co było wygraną, no to zobaczcie sami. Po prostu fajna sprawa. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić przy tej mojej wygranej.
C'est la danse des canards, les gamins les loupards, on danse ce gai refrain.
To ja na koniec jeszcze raz. Także dziękuję za obejrzenie filmu, jak ktoś wytrwał i obejrzał cały film. Mam nadzieję, że się podobało.